Ornitomancja to sztuka przewidywania przyszłości na podstawie obserwacji zachowań ptaków. Brytyjscy eksperci w tej nietypowej dziedzinie uważają, iż samotne kobiety, szukając partnerów, powinny zwracać uwagę na znaki dawane właśnie przez ptaki. Pierwszy ptak, jakiego zobaczy taka kobieta w dniu Świętego Walentego, będzie określał charakter jej przyszłego męża. Jeśli na przykład zobaczy dzięcioła, będzie to oznaką, że jej przyszły partner nie będzie miał ochoty angażować się w związek małżeński. Jeśli zobaczy zimorodka, będzie to zwiastun bogatego męża. Jeśli z kolei zobaczy kanarka, oznaczać to będzie, że wyjdzie za mąż za lekarza. A co jeśli jakiś ptak narobi nam na głowę? Niestety ornitomancja nie wyjaśnia tego znaku, a szkoda, bo przecież chyba każdy z nas miał z nim do czynienia przynajmniej raz w życiu. Dla pozytywnych wiadomości mówił Aleksander Łamek. Zimorodku, gdzie jesteś? Cip, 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 zimorodku!